Na Ziemi żyje prawie 8 miliardów ludzi, a zanim skończysz oglądać ten film, urodzi się 800 smakoszy. Myślałeś kiedyś, z jaką częścią tych osób jesteś w stanie porozmawiać? Przecież urodziłeś się w przypadkowym miejscu na Ziemi, twój świat w galaktycznym kontekście jest jak nasionko kolendry. A jak ktoś urodził się odpowiednio daleko, to mógłby równie dobrze mieszkać w innej części Drogi Mlecznej. Na szczęście jest jeden pewny sposób łączenia się z ludźmi innych kultur. Smakowanie ich jedzenia. To przy stole wydarzyła się niezliczona ilość historii, które popchnęły świat do przodu. To tutaj powstawały nowe idee i państwa. Kończyły się epoki i oddawano hołd wielkim artystom. Przy stole również ty świętowałeś najlepsze chwile ze swoją rodziną, może też pokłóciłeś się z kimś. Pomyśl o swoim doświadczeniu i pierwszych smakach, jakie są w twojej głowie. To, żeby rozkręcić ten jakże dynamiczny wątek naszych wspomnień, to wam opowiem o tym, że ja i moi bracia zawsze czekaliśmy na pierwsze fryteczki latem i babcia mówiła: nie, jeszcze niedobre są teraz ziemniaki. A później przychodził koniec lipca i ona kupowała takie, które uważała za najlepsze.
Sztos.
Przyciskała je przez praskę i takie grube fryteczki. To jest moje ulubione pierwsze wspomnienie z dzieciństwa.
To ja mam wspomnienie z wakacji z Trójmiasta. Trójmiejskie, fantastyczne bagietki z pieczarkami.
Sztos.
To jest dla mnie po prostu obłędne. Do tej pory mam... Oko mi się szkli. <laughs> Wiecie, o co chodzi?
Jak cebulka.
No, naprawdę, jak cebulka właśnie, tak. A u ciebie co tam, Fifi?
U mnie głęboki PRL. Wzrostem mniej więcej nie odbiegałem od tego, co prezentuję teraz, ale wiekowo było znacznie mniej i babcia miała warzywniak we Wrocławiu na Dubois.
Twoja babcia?
Moja babcia. Była tam wielka drewniana beczka, w której była kiszona kapusta. Ja tam mieszkałem w tej beczce praktycznie.
No.
Tą kapustę rękami pędzlowałem stamtąd.
To dlatego masz takie gładkie dłonie.
I lśniące futro.
A ty, Monika?
Monia.
Teraz czekam zawsze na lato, a kiedyś czekałam zawsze na zimę, bo wtedy zbliżał się tłusty czwartek, a moja babcia piekła takie okrągłe, pyszne, puszyste pączki i zjadałam zawsze z 10, mimo że byłam niejadkiem.
Wszyscy stoimy na tych samych fundamentach, ale mamy różne doświadczenia, które czynią z nas różnych ludzi. I tylko od ciebie zależy, jak ciekawą historię opowiesz swoimi doświadczeniami.
Nasza jest taka. Wyrastałyśmy w czasach, kiedy marzeniem było pojechać na wycieczkę do McDonald'sa, a kieszonkowe starczały na rafelsy, gumę turbo czy chupa chupsa, święte grale dzieciństwa. W domu babcie dogadzały swoimi signature dish, gołąbkami, pierogami, rosołem albo latem po prostu ziemniakami z koperkiem i maślanką. Potem wyprowadziłyśmy się na studia, zaczęłyśmy same gotować, a we Wrocławiu pojawiały się pierwsze autorskie restauracje, kawiarnie i bary z fajnym klimatem. Poszłyśmy do nich pracować, by mieć szansę na zdobycie kolejnych smakowych doświadczeń. Potem robiłyśmy wywrotowe projekty kulinarne ze specjalistami wielu dziedzin. Zjeździłyśmy pół świata, by zasiąść do setek stołów. Zawsze z otwartością słuchałyśmy opowieści o nieznanych kulturach kulinarnych. Przeszedł nas dreszcz, kiedy zaserwowano nam bycze jądra, stuletnie jajo, mrówki, marnowaną rzepę daikon, pomarańczowe wino z kwewri. Nasze zmysły eksplodowały ogromną ilością bodźców i wciąż nie miałyśmy dość. Przeżyłyśmy rewolucję piwną, skąpałyśmy się w trzeciej fali kawy, ale mamy też za sobą erę serwowania jadalnej ziemi, kwadratowych talerzy, kulinarnych czarodziejów z ciekłym azotem, przez których zjadłyśmy kilogramy kiełków i z litr balsamico. Jednak cały czas wracałyśmy do Wrocławia, miasta, w którym w tamtym roku otworzyło się około 200 nowych lokali gastronomicznych, gdzie szefowie kuchni młodego pokolenia wracają z emigracji, by założyć wymarzone biznesy gastronomiczne, gdzie każdego dnia odbywają się wydarzenia okołokulinarne, ktoś zmienia menu, tysiące razy naciskany jest dzwonek i krzyczane słowo serwis. Przez zmywaki przechodzą setki tysięcy naczyń i sztućców, a nasi przyjaciele z gastro idą spać, kiedy ty wstajesz do pracy. Nie wygrasz walki o poznanie całego świata, ale możesz zbliżyć się do innych ludzi, siadając z nimi do stołu. Codziennie próbując nowego smaku, raz na tydzień wychodząc jeść na mieście, rozmawiając ze swoim ulubionym szefem kuchni czy barmanem. Każdy z nich ma dla ciebie swoją historię, historię rzeczywistości, której być może nigdy nie doświadczysz. Daj z siebie wszystko, by powiększyć swój świat, a zrozumiesz więcej niż ci się wydaje. Masz ograniczony czas, więc ugryź dla siebie ile się da. To wszystko i tak wyjątkowe czeka na ciebie też we Wrocławiu. To tutaj zjesz kolację u największej rebeliantki polskiej gastronomii. Skonsumujesz prawilną górnośląską roladę i dolnośląską zupę orkiszową. Zasiądziesz do jedynego takiego w tej części świata ośmioosobowego sushi baru. Wciągniesz pad thai od Edzia, którego ojczyzną jest Tajlandia. Bez strofowania mamy podjesz surowego ciasta. Poczujesz w końcu, jak kremowy i puszysty może być hummus. Odkryjesz nowe oblicze fryteczek, które przecież kochasz nad życie. Będziesz podróżował przez wszystkie szaszłyki świata. Wieczorem wyskoczysz na piwo, które nigdzie nie smakuje jak we Wrocławiu. A może z pewną dozą nieśmiałości napijesz się wina, które coraz odważniej leje się w naszym mieście.
Zjesz menu degustacyjne złożone ze składników wyprodukowanych nie dalej niż 100 km stąd. Napijesz się kawy zaparzonej przez mistrza świata Aeropressu, przygotujesz swoje nabemono lub oddasz decyzję o kolacji szefowi kuchni, który stworzy twoje menu od podstaw. Łap to, zapisuj w pamięci, staraj się zrozumieć, dziel się z innymi, bo życie jest smakowite.